Dzień dobry, Kornel Nowak, Szczecin, Osów. Dzisiejszą informację kieruję głównie do mieszkańców dzielnicy Osów w Szczecinie. Tak się składa, że w naszym mieście w Szczecinie Rady Osiedla, ich kadencja została przesunięta o mniej więcej pół roku i wybory są planowane na miesiąc październik. Jeżeli macie podobnie jak ja, że nie czujecie, abyście byli reprezentowani godnie w samorządzie oraz we władzach państwa, to proponuję, aby coś z tym zrobić i zacząć od tego pierwszego szczebla samorządu, tak? Pójść po prostu, zostać radnymi osiedli. Nie jest to bardzo wymagające. Wystarczy zebrać 20 głosów wśród sąsiadów, no i zrobić sobie chociaż jakąś szczątkową kampanię wyborczą, aby dać się poznać sąsiadom. Planuję, aby szerzej rozwinąć tą myśl. Organizuję ognisko w sobotę na Osowie, na miejscu ogniskowym przy placu zabaw. Spotkanie dla chętnych na zostanie radnymi osiedla Osów, ale jeżeli jesteście z innych osiedli, to też jak najbardziej Was zapraszam, bo myślę, że warto się skrzyknąć z podobnymi ludźmi w swoich miejscach zamieszkania i pójść szerzej, szerszym ugrupowaniem ludzi, którzy mają dość tego, co zastali. Dziękuję za uwagę. Zapraszam.